Cześć wszystkim, witam Was bardzo serdecznie na moim kanale. Ja jestem Kinga i jak widzicie tu po stroju pracuję w Rossmannie. Nie założyłam tego stroju przypadkowo. Chciałam specjalnie, tak jak w filmiku z zasadami, zwrócić Waszą uwagę, ponieważ dzisiaj będzie ważny filmik. Dzisiaj poruszę temat promocji w Rossmannie, ale troszeczkę inaczej, bo poruszę takie trochę drażliwe tematy jak narzekania klientów na brak testerów, na brak asortymentu, na brak pracowników, bałagan na sklepie. Bardzo często na różnych forach czytamy właśnie skargi odnośnie promocji rossmannowskich, co tam się dzieje. Więc ja dzisiaj przychodzę do Was, żeby Wasze wątpliwości na temat różnych rzeczy właśnie dotyczących promocji rozwiać. Więc jeżeli jesteście ciekawi, dlaczego na przykład w Rossmannie nie ma testerów do niektórych produktów oraz dlaczego niby mamy produkty, ale ich nie wykładamy na szafy, to zostańcie i posłuchajcie mnie dalej. Zanim przejdę do poszczególnych tematów, chcę zwrócić Waszą uwagę na pomadkę, którą mam na ustach, bo jest przepiękna, a zapomniałam ostatnio polecić jej w filmiku, co warto kupić na promocji. Więc to jest pomadka Wibo Mood. Ja mam akurat odcień 4. On chyba jest dość ciężko dostępny. Zresztą zobaczcie, wszystko zależy od Rossmanna tak naprawdę. Jeżeli macie gdzieś okazję kupić, to kupcie. Patrzcie, jaki ten kolor jest piękny. Zapomniałam go polecić. Gdzieś zapowiedział mi się w torebce. Jeszcze oczywiście zapomniałam o bardzo ważnej kwestii. Chciałabym bardzo, bardzo podziękować wszystkim osobom, które subskrybują mój kanał, które są tutaj ze mną, które są długo. Witam też nowe osoby. Jest nas 5000 tutaj. Piękna, okrągła liczba. Bardzo się cieszę, a teraz już nie przedłużam. Część tematów, które chcę poruszyć, zapisałam sobie sama. Część wzięłam z różnych forów, a część wzięłam z komentarzy na YouTubie u innych youtuberów. Po prostu byłam ciekawa, co ludzie piszą. No i poprosiłam Was też na Instagramie, żebyście pisali, co Was dręczy, co Was ciekawi. I mamy tutaj pierwszy temat, nie wszystko jest na promocji. I tu pewnie chodzi o to, że nie wszystkie produkty zaliczają się do promocji. Powiem Wam tak, szczerze, a dobra, myślę, że teraz możemy już zdjąć fartuch, bo chyba nie powinnam w nim nagrywać. Tutaj chodziło tylko o zwrócenie Waszej uwagi, więc już do Was wracam bez fartucha. Chyba nie powinnam nagrywać w stroju pracowniczym, dlatego lepiej go zdejmę, dla bezpieczeństwa. Więc nie wszystko jest na promocji. Tu pewnie chodzi o to, że nie wszystkie produkty do promocji się zaliczają. Powiem Wam szczerze, ja jako klient i jako pracownik. Moim zdaniem tegoroczne promocje, tak szczerze, są beznadziejne. Dlaczego? Moim zdaniem najfajniej by było, gdyby cały asortyment był na minus 55% i na przykład gdyby było tak, że jest bez limitów, czyli bierzecie ile chcecie, bierzecie co chcecie, robicie zakupy ile razy chcecie i na przykład bez aplikacji. Wtedy by było świetnie. Wydaje mi się, że troszeczkę te zasady są teraz przekombinowane. Mam nadzieję, że następna promocja już będzie taka, jak powinna być. Naprawdę liczę na to. To, że wszystkie artykuły nie są na promocji, też jest trochę słabe, bo na przykład z firmy Revlon zawsze najbardziej rozchwytywane są podkłady, oczywiście Color Stay, które nie są na promocji. I to jest takie troszkę średnie. Albo na przykład mamy firmę Eveline, firmę Wibo, które naprawdę świetnie się sprzedają. I jest promocja ile? 35%?
Też bardzo słabo. No plus jest taki, że na przykład 70% jest na L'Oreala, na szafę Trends from Paris, na niektóre produkty Bourjois. To jest spoko, bo są takie drogie produkty, więc warto kupić, ale mimo wszystko, kurczę, ja nie wiem, dajcie mi znać w komentarzu, jak jest u Was. Ja chyba wolałabym, żeby wszystko było na 55%, nie byłoby wtedy żadnego problemu. A, jeszcze co jest słabe, nie wchodzą też właśnie pomadki do ust, odżywki do paznokci. No szkoda, miejmy nadzieję, że na następnej promocji będzie lepiej. Ok, kolejny temat. Wczoraj czytam u kogoś, że w szafach braki, a na zapleczu towar i panie nie dokładają. Bardzo często na różnych forach, bardzo często też w komentarzach na YouTubie, wszędzie słyszę właśnie, że skargi, że towar jest w szufladzie, a panie nie wykładają. Powiem Wam tak, jak to wygląda z mojej perspektywy. Wszystko zależy od Rossmanna. Jest Rossmann, który ma mniejsze obroty, jest Rossmann, który ma większe obroty. Zawsze tego czasu jest mniej i więcej. Powiem Wam tak, zawsze przed otwarciem sklepu i po zamknięciu zawsze towar dokładamy. Dokładamy full wszystko, co wejdzie, więc staramy się naprawdę super zaopatrzać szafy, bo wyobraźcie sobie tak, jaki my mamy tutaj biznes w tym, żeby trzymać kosmetyki i je chomikować i nie dawać klientom. No to właśnie chodzi o to, że my chcemy tych kosmetyków się pozbywać, wykładać, bo one też naprawdę, my mamy ich tak dużo czasami na magazynie, tak dużo w szufladach, że te szuflady się czasami nawet nie domykają. Więc jaki byłby sens nasz i przyjemność w tym, że mamy te kosmetyki chować przed klientami? No my przecież tych kosmetyki są... Przecież my tych kosmetyków sobie wszystkich nie zabierzemy. My naprawdę staramy się wszystko dokładać, wszystko zależy od czasu. Czasami zdarza się niestety, że pracowników na zmianie jest za mało, czasami jest za duży ruch, nie jesteśmy w stanie tego dołożyć. Albo czasami bywa też tak, że przy szafach jest tyle klientów, że nie mamy nawet opcji dostać się do szuflady i cokolwiek dołożyć. Więc jeżeli jakiegoś produktu brakuje, zapytajcie, jeżeli zobaczycie, gdzieś jest wolna sprzedawczyni, jeżeli zobaczycie, że jest ktoś wolny z personelu, zapytajcie o produkt, to ona Wam znajdzie. Ja powiem Wam tak, zawsze jak ktoś mnie poprosi o produkt, idę, patrzę w szufladzie, ewentualnie jeżeli nie ma w szufladzie, może gdzieś na magazynie, zawsze poszukam, lepiej sprawdzić i po prostu powiem, czy czegoś nie ma i tak to wygląda. Także śmieszą mnie czasami komentarze, że ludzie uważają, że my nie wiem, nie wykładamy, bo co, bo chcemy zatrzymać wszystko dla siebie? W ogóle, jeżeli chodzi o te różne tematy, które będę omawiać, jeżeli czegoś nie dopowiem, coś będzie niejasne, zapraszam Was na dół do komentarzy, zawsze możecie zadać pytanie, ja oczywiście postaram się na wszystko odpowiedzieć. Nie ma testerów wszystkich produktów. To jest bardzo dobre pytanie i bardzo często pojawiające się pytanie. Więc czemu nie ma testerów? Są różne opcje. Pierwsza opcja, jeżeli są testery, bardzo często klienci mylą testery z próbkami, więc jeżeli przyjdzie jakaś pani na przykład, no i próbuje sobie tester i pani myśli, że to jest próbka i po prostu zabiera. Często się tak zdarza.
Druga opcja jest też taka, że tester jest przełożony do innej szafy, bo ktoś sobie, nie wiem, nie chciało się odłożyć, odłożył gdziekolwiek. Tester może być równie dobrze na szczoteczkach i pastach do zębów, tak też się również zdarza. Kolejny powód tego, że nie ma testeru, jest taki, że często klienci przelewają sobie próbki, na przykład jeżeli chodzi o podkład, przelewają sobie do słoiczków podkład, a wiadomo, że często kiedy mamy próbkę podkładu, to ta próbeczka wygląda dosłownie tak, ona jest maleńka, więc jeżeli przyjdzie jedna, druga, trzecia pani, przeleje sobie tego podkładu, no dość sporo, bo to nie jest tak, że wiecie, wyciśnie kropelkę, tylko więcej, tester się kończy. My dostajemy ograniczoną ilość testerów, nie dostajemy, wiecie, 10 testerów każdego koloru, że mamy super idealnie w zapasie. Wiadomo, coś czasem jest w zapasie, ale tego nie mamy dużo i niestety nie każdego koloru. I ostatnia opcja, o której klienci nie wiedzą, to to, że my nie zamawiamy testerów. Kiedyś tak było, owszem, jeżeli czegoś brakowało, zamawialiśmy testery do kolorówki, które nam w ogóle często nie przyjeżdżały. Teraz wygląda to tak, że firmy same przysyłają nam, to z góry jest narzucane, że są przysyłane nam testery, więc my nie mamy totalnie na to wpływu. Nikogo nie interesuje to, że taka Kinga zadzwoni i powie, napisze tam maila, przepraszam, nie ma testeru tego, czy można by było przysłać. Niestety nie ma takiej opcji. A powiem Wam, że kiedy były takie sytuacje, że zamawialiśmy testery, ja na przykład zamawiałam testery, często kiedy kliknęłam, wiecie, tu mogłam zamówić, tu mogłam zamówić, kliknęłam na dany produkt i wyskakiwał mi komunikat brak możliwości zamówienia testera. Więc tak jak mówię, to niestety nie wynika od nas. To wszystko chyba zależy od firmy, jakby nie koniecznie od nas Rossmanna, tylko od firmy. Nie wiem, że Eveline nie ma testera, to wszystko zależy od Eveline. Wibo nie ma testera, no to już jest Wibo. Bourjois ma tester? To już jest sprawa Bourjois. Jeżeli Bourjois ma testery, to nam przysyła. Jeżeli firma Eveline postanowi, że nie będzie wysłać testerów, to nie wyśle. Wszystko zależy niestety od polityki firmy, a my pracownicy nie możemy nic z tym zrobić. Kolejny temat, który warto poruszyć, to to, że odkąd zaczęła się promocja na kolorówkę teraz, zrobiła się burza o produkty gratisowe. Tak jak Wam mówiłam w filmiku o zasadach, pierwsze 50 tysięcy klientów, którzy zeskanowali aplikację Klub Rossmann przy kasie, dostało gratis. Tak jak mówię, pierwsze 50 tysięcy klientów. To było wybierane jakby losowe produkty. I tutaj fajnie mi dziewczyna napisała dzisiaj na live'ie, skoro miało być 50 tysięcy gratisów, a Rosków w Polsce jest 1200, to na każdy przypadało mniej niż 50 sztuk gratisów. I powiem Wam tak, kiedy w pierwszy dzień promocji przyszłam do pracy na 13, dowiedziałam się od koleżanek, że skończyły się nam gratisy. Więc bardzo możliwe, że jeżeli przyszłaś do Rossmanna, nawet w godzinach porannych, ale przyszłaś do Rossmanna, który ma bardzo duży obrót i bardzo dużo klientów się tam przewija, to możliwe, że nawet jeżeli, przypuśćmy, Rossmann jest otwarty od 9, a Ty przyszłaś o 10, O 11:00. Bardzo możliwe, że testerów, bardzo możliwe, że gratisów już nie było, że po prostu wyszły. No myślę, że tak na sklep faktycznie koło 50-60 takich gratisów przyjechało. Więc wyobraźcie sobie, kiedy na taką promocję, w pierwszy dzień promocji na otwarcie przyjdzie tak dużo ludzi, no to bardzo możliwe, że one zejdą po prostu z prędkością światła. Więc słabe jest moim zdaniem to, żeby oskarżać, bo też słyszałam oskarżenia na pracowników, że to pracownicy sobie zabierają testery. Ja Wam powiem, jak wygląda takie wydawanie testerów. Skanuje się aplikację, mi jako kasjerce wyskakuje komunikat na kasie, wydaj gratis. Jeżeli ja mam ten gratis, super, nabijam specjalny kod, nie mogę dać gratisu tak o. Nabijam specjalny kod, który się oczywiście zapisuje w systemie i wydaję klientowi gratis. Jeżeli komunikat mi nie wyskakuje, ja takiego gratisu nie mogę wydać, więc bardzo Was proszę, nie oskarżajcie, nie róbcie wielkiej burzy o to, że nie dostaliście produktu gratisowego. Mam nadzieję, że tu już rozwiałam wszelkie wątpliwości odnośnie tego. Jeżeli jeszcze macie jakieś pytania, zapraszam do komentarzy na dole. I tu dostałam taką długą wiadomość od dziewczyny, która pracuje w Rossmannie. Przeczytam Wam. Cześć, jestem kasjerem sprzedawcą w Rossmannie, pracującym w dostępności półkowej. Bardzo chętnie obejrzę Twój film, świetny pomysł. Może ktoś w końcu zrozumie, że nasza praca nie wygląda tylko na kasowaniu. Od poniedziałku przebywam tylko na kolorówce. Dziś trzeci dzień, a ja mam dość proszenia o niegrzebanie w szufladach i nieotwieranie produktów i wysłuchiwanie pretensji od klientów na rzeczy, na które nie mam wpływu. Czyli tak jak Wam mówiłam, na przykład testery albo brak produktu. Od jutra też nie ma już godzin na sobotę na kolorówce. Na pewno wiesz, o czym mówię. I zostają maks 3 osoby na zmianie i milion rzeczy do zrobienia przy tak dużym ruchu na sklepie. Pozdrawiam Cię serdecznie. Ja Ciebie również pozdrawiam. Odnośnie tego, słuchajcie, ja proszę już wielokrotnie, wszędzie, bądźcie wyrozumiali, bo naprawdę ja często, kiedy zaczyna się promocja w Rossmannie, mówię do swojego Wojtka: Wojtek, słuchaj, jak coś, to do końca miesiąca jestem nie do życia. On już przeżył tę promocję ze mną, więc wie, jak czasami ja wracam do domu i po prostu psychicznie jestem wykończona. Nie obwiniajcie pracowników za brak testerów, na które nie mamy wpływu, oraz za brak produktu, bo jeżeli mamy, tak jak na przykład teraz jest bardzo popularny ten Vibo Mood puder, który sama chcę kupić, a jest w tej chwili niedostępny. Jeżeli w magazynie w centrali nie mają produktu, to go po prostu nie wysyłają. Więc wszelkie oskarżenia w stronę pracowników, że nie ma produktu, są w ogóle bez sensu, bo my nie mamy na to wpływu. Jeżeli nie mają produktu, to oni nie wysyłają, przecież oni nie mogą go nagle wyczarować. Jeśli chodzi o otwieranie szuflad, jeżeli ktoś jeszcze nie wie, szuflady są naszym magazynem. A bardzo często zdarzało mi się tak, że kiedy widziałam, że klient otwiera szufladę, zwróciłam uwagę, przepraszam bardzo, to jest nasz magazyn, nie można szuflady otwierać. I nagle słyszałam od klienta, o przepraszam, nie widziałam. Gdzie chwilę wcześniej, kiedy patrzyłam na klientkę, kitrała się i patrzyła, czy nikt nie widzi, że otwiera szufladę. No to okej, skoro wiesz, że nie możesz tego robić, to dlaczego później zgrywasz, że nie wiedziałaś. No tak samo jest z otwieraniem produktów, psikanie na przykład dezodorantami. Klient psika dezodorantem, widzi, że idę, szybko chowa i mówi, o przepraszam, nie widziałam, nie wiedziałam, że tak nie można. No to chwila, no to chowałaś się z tym, a nie wiedziałaś, no to tak troszeczkę to jest czasami bez sensu. Właśnie kolejnym problemem jest to, mam to tutaj też zapisane, że nie ma pracowników na sklepie, kiedy potrzebuje się pomocy. To wyobraźcie sobie tak, kiedy nie ma pracowników na sklepie, no robią się problemy, klienci narzekają, że nie ma kogo poprosić o pomoc, nie ma kogo poprosić o produkt, żeby wyjąć z szuflady itp. itd. Więc ostatnio była taka sytuacja w Rossmannie, w którym aktualnie pracuję, że było nas chyba 4 czy 5 dziewczyn, z czego dwie stałyśmy na kolorówce i bardzo mało klientów prosiło o pomoc. Czy no może bardzo mało nie, no trochę tych klientów było, ale widzicie, jeżeli nie ma personelu na sklepie, jest problem. Natomiast kiedy personel jest, to nikt nie korzysta z pomocy, więc to jest troszeczkę takie, no nie wiem w sumie co na ten temat powiedzieć, więc jeżeli... Kłaczek jakiś. Jeżeli widzicie kogoś na sklepie, nie bójcie się podejść, zapytać, poprosić o pomoc. Jeżeli nie widzicie produktu, zapytajcie, czy produkt jest. Może akurat gdzieś na magazynie się znajduje, a nie został właśnie wyłożony. Bo później czytamy właśnie komentarze na forach, że pracownicy w Rossmannie są tacy źli, są tacy okropni i tacy wredni, bo nie wykładają produktów, które okazuje się, że są, tylko starczy o nie zapytać. Kolejny temat to to, że ludzie narzekają, że jest aplikacja, że trzeba ją wyciągać, że trzeba odpalać telefon, ona się długo odpala. Ja Wam powiem tak, z takiej perspektywy. Jeśli nie ma aplikacji klubowej, jest karta klubowa. Teraz większość sklepów przechodzi na aplikacje mobilne. Wcześniej były karty. Zauważcie, że kiedy były karty klubowe, często był problem z tym, że człowiek mówił: Jezus Maria, na te karty to ja muszę chyba sobie założyć osobny portfel, bo te karty po prostu były wszędzie. Ja też miałam taki problem. Teraz znowu jest problem o to, że jest aplikacja, że trzeba ją odpalać. No słuchajcie, jest albo to, albo to, albo karta, albo aplikacja. Mam dla Was ewentualnie taki sposób, jeżeli nie chce Wam się wyciągać telefonu, odpalać aplikację, macie ten kod kreskowy, na dole macie spisany numer, on się zaczyna 26400. Spiszcie sobie ten numer na kartce, schowajcie w portfelu albo gdzieś na wierzchu i wystarczy, że po prostu podacie kasjerce, ona sobie wpisze ręcznie. Nie będzie problemu z tym, że musicie cały czas odpalać aplikację. Kolejny temat to to, że jest bardzo dużo ludzi na sklepie, bardzo dużo klientów, ciężko się przepchać do szaf. Jeżeli jest taki problem, to tak, albo najlepiej przyjść, może nawet nie w porannych, bo w porannych godzinach jest dość dużo ludzi, ale to w pierwszych dniach promocji. Najlepiej moim zdaniem przyjść sobie, tylko oczywiście wiecie, kiedy wiecie, po co przychodzicie, nie? Kiedy macie już zaplanowane, ok, taki kolor podkładu, to, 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 macie listę i wchodzicie. Najlepiej sobie, myślę, przyjść 20, za 20, za 15 przed zamknięciem sklepu. Wtedy jest taki fajny, malutki ruch, ze dwie osoby są na kolorówce tylko z klientów. Bez problemu możecie sobie wybrać produkty dla siebie. Z tym, że coś będzie przebrane, to się nie bójcie. Zawsze możecie poprosić kogoś z personelu, ktoś Wam znajdzie produkt, ktoś Wam pomoże coś właśnie wyszukać.
Także o to się nie martwcie. No i też myślę, że teraz, kiedy minęły ile? 2-3 dni już promocji, to myślę, że teraz ten ruch będzie trochę mniejszy, wiadomo. No. A o to, że produktów nie ma, to się nie bójcie, bo to wcale nie jest tak, że one znikają już w pierwszych dniach promocji. Wiadomo, wszystko zależy, który to produkt bardziej kultowy, szybko znikają. Ale myślę, że zawsze możecie przyjść. Myślę, że najlepiej właśnie tak przy zamknięciu. To chyba jest taki, tak zaobserwowałam, że wtedy jest najmniejszy ruch. Kolejny problem to to, że są pomieszane cenki i często nie wiadomo, czy ten produkt wchodzi w promocję, czy nie wchodzi. Na przykład wydaje Wam się, że produkt wchodzi w promocję, po czym patrzycie na paragon i w promocję nie wszedł. Jak to sprawdzić? Wystarczy, że wejdziecie sobie w aplikację. Ja szybko odpalę aplikację, Wam pokażę mniej więcej, o co mi chodzi. Wchodzimy sobie w aplikację Klub Rossmann. Mamy tutaj aplikację i wchodzicie sobie tutaj ostatnią zakładkę. Jest to zakładka Skanuj. I wyświetla nam się tutaj taki skaner. Wybierzemy sobie produkt, kod kreskowy, skanujemy i od razu przy produkcie pojawi Wam się cena. Więc tutaj jest fajny sposób, nie musicie też podchodzić do skanera przy drzwiach w sklepie. Wystarczy, że sobie zeskanujecie produkt za pośrednictwem aplikacji, za pomocą aplikacji i sprawdzicie, jaką cenę ma dany produkt. Więc tutaj będziecie mieć pewność, że ten produkt wchodzi w promocję bądź nie. Kolejny problem, który wyczytałam na forach, to to, że jest bałagan na sklepie. I tak jak mówiłam już wcześniej, wszystko zależy od tego, jak dużo klientów przewija się na sklepie. Więc tak jak mówiłam, są sklepy wysokoobrotowe i sklepy niskoobrotowe. Oczywiście wiadomo, że na sklepie wysokoobrotowym, gdzie tych klientów jest mnóstwo, ciężko jest dbać o porządek tak na bieżąco. To, co mogę Wam na 100% powiedzieć, to to, że w Rossmannie codziennie są myte podłogi. Raz, a nawet dwa razy, jeżeli trzeba. Po zamknięciu, przed zamknięciem sklepu zawsze jest dokładana i czyszczona kolorówka, ale czasami w trakcie, kiedy jest otwarty sklep, jest bardzo dużo ludzi. No wyobrażacie sobie, że przychodzi sobie dziewczyna z mopem i na przykład myje klientom między nogami, no to jest ciężka sprawa. Czy tak samo dokładać? My się staramy robić wszystko, co w naszej mocy, żeby było czysto, ale czasami właśnie przez to, że jest bardzo dużo klientów i przez to, że jest też mało pracowników, czasami na sklepie ciężko jest ten porządek tak utrzymać w godzinach otwarcia sklepu. W godzinach otwarcia sklepu. W godzinach zamknięcia, przed otwarciem sklepu zawsze porządek jest utrzymywany, zawsze jest naprawdę wszystko dopilnowane, żeby już na to otwarcie dla klientów wszystko było perfekcyjnie przygotowane. Zauważcie też, że jeżeli chodzi o taki bałagan stricte na szafach, czyli poprzewracane produkty, poprzekładane w różne miejsca, niektóre produkty dosłownie walnięte byle gdzie, no my tego nie robimy. My staramy się porządek utrzymywać. Wszystko zależy niestety od kultury osobistej danego człowieka. Wszystko zależy od naszego wychowania. Ja staram się zawsze, nawet gdy jestem w jakimś zwykłym sklepie spożywczym, gdziekolwiek, w markecie, kiedy biorę jakiś produkt, ale jednak zdecyduję się, że z niego rezygnuję, ja potrafię iść na koniec sklepu, odnieść to samo miejsce, gdzie czasem ktoś mi powie: Jezu Kinga, weź to zostaw tu. Ja po prostu nie wiem, jakoś nie mam serca. Przez to, że pracuję w Rossmannie, pewnie dziewczyny osoby z Rossmanna mnie zrozumieją, Ja po prostu mam tak, że jakoś nauczyłam się tak tego porządku, że potrafię odłożyć produkt dokładnie w to samo miejsce, z którego wzięłam i to równiutko odłożyć, a nie walnąć. Wszystko zależy od naszej kultury. Jeżeli, drodzy klienci, my będziemy dbać o porządek, to porządek będzie utrzymany, bo my się staramy, ale czasami, no niestety, ciężko jest tak wszystko dopilnować. I ostatni, bardzo drażliwy temat, jest to temat pootwieranych, pełnowartościowych produktów. No bo kiedy nie ma testera, trzeba otworzyć produkt. Ale czasami nawet gdy jest tester, to też trzeba otworzyć produkt, bo przecież jak to trzeba sprawdzić, jak świeży produkt się zachowuje, prawda? Tester już nam nie wystarcza. Jak to wygląda z perspektywy pracownika? Niestety, nam pracownikom bardzo często dostaje się po tyłku za to, że zwracamy uwagę klientom, że otwierają pełnowartościowe produkty. Ja Wam powiem, jak to wygląda. Przedstawię Wam może taką krótką scenkę. Nie chcę nikogo obrażać, mówię jak jest. Widzę panią, która otwiera chociażby tusz do rzęs. I mówię, przepraszam bardzo, proszę nie otwierać tuszy do rzęs, ponieważ wtłacza się wtedy powietrze i tusz szybciej wysycha. No przecież dokładnie to znamy. Kiedy otworzy się tusz, to on za niedługo wysycha i koniec. Przyjdzie później następna pani, która weźmie tusz i będzie z niego niezadowolona i będzie chciała go reklamować. No i to jest naprawdę mega słabe, że robicie komuś pod górkę. Sami pewnie nie chcielibyście wziąć użytego produktu, otwartego produktu, prawda? Tylko pełnowartościowy. Jak bardzo często klient reaguje na takie coś? No, a jak ja mam sprawdzić, jak wygląda szczoteczka? Ja mówię, no proszę pani, ja mogę ewentualnie pani opisać. W głowie sobie myślę, od czego mamy internet? To jest strasznie słabe i to aż boli, że mamy internet, a nie potrafimy z niego korzystać. Nie wiem, czy tylko ja tak mam, że kiedy idę do drogerii, do perfumerii, gdziekolwiek i nie widzę testera, patrzę sobie, wpisuję sobie na przykład podkład taki, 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 swatche. No i patrzę w internecie mniej więcej, jak to wygląda. Patrzę na filmiki na YouTubie, gdzie dziewczyny często pokazują produkty, jak wyglądają. Nie trzeba, naprawdę, uda się kupić produkt bez otwierania i bez popatrzenia, jak wygląda w środku. Zauważcie też bardzo często, że jeżeli chodzi o tusze, narysowane są szczoteczki na szafach właśnie, są takie grafiki. Bardzo często klienci się burzą niestety o to, jak mają sprawdzić produkt, kiedy nie ma testera. Albo często jest też tak, że mimo że jest tester, produkt również jest otwarty. Wyobraźcie sobie, ja na poprzednim Rossmannie, jak są te korektory z Lovely, te grube, takie z różową zakrętką, one są non-stop otwierane, potrafiły być testery i notorycznie były otwierane korektory. Napisałam kartkę, proszę nie otwierać pełnowartościowych produktów, testery są poniżej. Myślicie, że to coś dało? Ludzie, to było zaznaczone normalnie ramką, żółtym flamastrem jaskrawym i to nic nie dało, produkty i tak były otwierane. To wszystko znowu zależy od klientów, niestety.
Zresztą to też jest taka ciężka sprawa, bo my możemy wykładać wszystkie produkty, które mamy w szufladzie, ale też straszne jest to, że wszystkie produkty te zostaną otworzone, bo bardzo często tak się dzieje. Jeżeli chodzi też o otwieranie tuszy, bo wiem, że pewnie ktoś mi zwrócił uwagę, tak, wiem, że na niektórych Rossmannach są panie ekspedientki, które same otwierają tusze. Niestety, Rossmann to jest niby jedna duża firma, ale każdy Rossmann, każdy sklep rządzi się czasami swoimi prawami. Wszystko zależy od tego, jak jest nastawiony personel, jak jest kierownik na sklepie. No, ja powiem Wam, nie jestem zwolennikiem tego, żeby otwierać produkty i pokazywać klientom, żeby pełnowartościowe produkty pokazywać, bo przez to dajemy też przykład innym, że tak możemy robić, a tu nie o to chodzi. Tak samo z otwieraniem szuflad. Wiem, że na niektórych Rossmannach normalnie klienci otwierają szuflady, bo mogą, bo mają pozwolenie na to. No niedobrze, bo później klientów przyzwyczajamy do czegoś takiego i robi się wielki, wielki bałagan. Jeszcze odnośnie tych maskar, bardzo często są panie, które otwierają pełnowartościowe produkty, później proszą, podchodzą na przykład do mnie i proszą, przepraszam, czy ja mogę poprosić taki nowy z szuflady? I wtedy ja po prostu mam takie... I wiecie, co wtedy robię? Pokazuję Pani świetny sposób i Wam też naprawdę zdradzę, bardzo fajny patent. Mówiłam o tym w filmiku, jak przetrwać promocję. Jak sprawdzić, czy tusz został wcześniej otwarty, wiecie, wyciągnięty. Więc robimy tak na takiej zasadzie, że otwieramy tusz, ale nie wyciągając szczoteczki. Tylko tak wiecie, żeby było widać coś w środku. Jeżeli widzicie, że ta obwódka dookoła w środku jest czysta, oznacza to, że produkt był nieotwarty, śmiało możecie go brać. Natomiast jeżeli jest tuszem troszeczkę upaprane, oznacza to, że jednak, no wiecie, bo szczoteczka zostawia tusz. I tak samo jest też w przypadku płynnych pomadek. Spokojnie możecie to sprawdzić, nie otwierając całego i sprawdzać, czy został wcześniej użyty. Słuchajcie, kochani, jeżeli chcecie, żebyście byli zadowoleni z zakupu, jeżeli chcecie, żebyście trafiali na świeże produkty, to po prostu ich nie otwierajcie. Możecie poczytać w internecie, możecie oglądać YouTube'a, możecie zapytać pracownika. Naprawdę jest wiele sposobów na to, żeby sprawdzić, jak wygląda kolor pomadki, nie nakładając jej na usta, nie nakładając jej na rękę i nie niszcząc produktów. Dobra, mam nadzieję, że już wszystko powiedziałam, co chcieliście wiedzieć. Mam nadzieję, że już rozwiałam Wasze wszelkie wątpliwości, że już wiecie o wiele więcej. Jeżeli macie jakieś pytania, oczywiście zapraszam Was do komentowania na dole. Jeżeli też chcecie napisać do mnie jakąś wiadomość, nie wiem, coś zapytać, tutaj jest nazwa mojego Instagrama, zapraszam bardzo serdecznie. Dziękuję Wam za obejrzenie tego filmiku. Subskrybujcie mój kanał, jeżeli jeszcze tego nie robicie. Na dole czerwony przycisk. A my widzimy się w następnym filmiku. Do zobaczenia.